Hej, cześć, witajcie z tej strony Ibo Gaming. To mój drugi odcinek z serii LEGO The Ninjago Movie. Teraz właśnie mam nowy mikrofon, to teraz o wiele lepiej mnie słychać. No i pamiętajcie o subskrypcji kanału i łapce, jeśli odcinek wam się spodoba. No to lecimy. Skończyliśmy ostatnio na rozdziale pierwszym, a teraz rozdział drugi leci. To nasz. Dobra. Już właśnie o wiele lepiej mnie słychać, bo jak przesłuchałem tamten odcinek, to naprawdę sorry, naprawdę. Ale mam nadzieję, że jakoś tam mnie słychać. No i myślę nad tym, żeby usunąć i zrobić nowy, ale nie, to chyba już się nie opłaca. Naprawdę, przepraszam za tamten filmik. Ale przynajmniej wszystko, co nagrywałem, było dobrze i tak dalej. Dobra, to teraz chwilę sobie poczekamy. Dobra. To teraz zaczynamy nasz
Lloyd, siły Garmadona atakują miasto. Jay, powiedz mi coś, czego nie wiem.
pierwszy rozdział.
Garmadon atakuje chyba co tydzień.
Dobra.
Chleb powszedni.
Tutaj chyba strzelamy
Gotowy na podbój? Hej, Garmadon!
w...
Gotowy na kolejną upokarzającą porażkę?
A, to takie strzały. Dobra.
Wow! Ja tu jestem! Zbliża się więcej wrogów!
I sorry za to, bo mam katar duży. No.
Atakują mieszkańców! Te garmakołki nie wiedzą, kiedy przestać! To nie ja! Uwielbiam to! Ta gracja, pewność siebie, to szpanowanie!
Dobra, jeszcze dwóch zostało. Dobra.
Bardziej w pionie!
Nie zgub tam śniadania!
Dobra, to jeszcze tutaj trochę.
Myślisz, że kiedyś przegramy? Jak świnie pofrunął. Tak, jedna to robi. Zostałem zaprogramowany do kopania tyłu.
Ha, to już... Nie, to jeszcze.
Ej, czemu odwalamy całą robotę?
Czyli my tutaj mamy zabić wszystkie statki, czy jak to wygląda?
Gdzie reszta?
O.
Hej, są Kai i Cole!
Kai, gdzie nasze mechy? Wezwałeś je, nie?
Możliwe, że wybrałem zły punkt na mapie.
Jak zły?
Tak tylko troszkę. Na ekranie może z centymetr stąd. Bez problemu, dotrzemy tam piechotą. To raptem parę minut.
No dobra, no to na tym sobie skończymy. No i do następnego odcinka.